Cześć Tomku!
Cześć Piotrek.
Witam Cię tutaj, e, tym razem w nieco innej roli, zazwyczaj przed komputerem, teraz przed ekranem kamer. Jak się z tym czujesz?
E, no troszeczkę jest inaczej, ekran, ekran ekranem, ale tutaj kamera to jest zupełnie co innego. Co prawda nagrywamy non-stop śniadanie z programowaniem, ja je, ja je prowadzę, no ale w tej roli jeszcze nie miałem okazji być.
Tak, jest to, jest to nowa rola, jest to wyjątkowa rola, ponieważ stworzyliśmy nowy cykl, w której to chcemy, abyś opowiedział o swojej historii, o tym, jak jesteś One Man Army, jak byłeś One Man Army C T O w Just Join I T, bo teraz już jest oczywiście trochę inaczej, jest zespół, mamy sto osób, ale kiedyś to wyglądało zupełnie inaczej, prawda? Byliśmy we dwójkę od samego początku i wszystko tak naprawdę, jeżeli chodzi o I T, leżało na twojej głowie i uważam, że to jest ważne, żeby, żeby ktoś o tym usłyszał.
Nie tylko I T, ale jeszcze do tego <laughs> dojdziemy, w zasadzie wszystko na mojej głowie, ale no właśnie e, pogadamy sobie o tym.
Pogadamy sobie o tym, moi drodzy. Zapraszamy Was serdecznie na nowy cykl One Man Army C T O, gdzie będę miał przyjemność porozmawiać z Tomkiem, z człowiekiem, z którym stworzyliśmy ten startup, o tym, jak to się stało, że byłeś w stanie pożenić te wszystkie rzeczy, pożenić wiele innych tematów i jak musiałeś odnaleźć się w nowej roli C T O, którym wcześniej nigdy nie byłeś i jak wiele, jak wiele rzeczy było na twojej, na twojej głowie, bo trochę tego było.
No, jak, jak najbardziej trochę tego było, w zasadzie no, nie było rzeczy, której, której by nie było na, na tej mojej głowie, więc możemy troszeczkę o tym opowiedzieć. Myślę, że możemy zacząć, tak? Co to w ogóle oznacza One Man Army C T O, nie?
My, myśl, myślę, myślę, że tak. Będziemy, będziemy tutaj chcieli dla Was przeprowadzić cykl wywiadów z Tomkiem, gdzie będziemy poruszać wiele różnych tematów. Od tego, jak zacząć od początku, jak wybrać technologię, jak radzić sobie albo nie radzić sobie z długiem technologicznym, jak radzić sobie z rozwojem I T bez kasy, o tym, jak budować zespół, jak być tym menadżerem, jak później radzić sobie też tutaj w naszych relacjach. Także tych tematów będzie bardzo wiele i myślę, że już możemy postawić kropkę przy tym wstępie i rzeczywiście przejść do tego, czym dla Ciebie jest One Man Army C T O i jakie funkcje Ty pełniłeś od samego początku.
Okej, bo to nie jest jakaś utarta definicja, ale co ja rozumiem, co za, za tym stoi, Uch, no to tak, no to zastąpienie całego działu I T, no właśnie czym jest ten dział I T przez jedną osobę, tak, która pięknie to wszystko połączy, spoi, wyda na świat, tak, tak to możemy to ująć, bo no chodzi o to tak naprawdę, Żeby wydać ten produkt. Wydać ten produkt, ten, na którym siedzimy, marzymy, mamy w swojej głowie różne marzenia wokół tego e, się dzieją, no i żeby być z tym live, żeby, żeby to stworzyć od A do Z. I teraz co rozumiem przed A, od A do Z? No w dziale I T, jak wszyscy programiści, się tam dzielimy, frontend, backend, tak? Jak razem to nazywamy go full stackiem, ale to jest mało. To jest mało, bo to nie, <laughs> bo samo stworzenie kodu, stworzenie aplikacji, no to my to robimy programiści na co dzień, nie? To nie jest nic specjalnego. No chodzi o to, żeby jeszcze to wydać, czyli przetestować, stworzyć wszystkie serwery, poukładać to, podpiąć domeny, w zasadzie no jest tyle tych tematów. Bo...
To pod kątem ról, jakie role pełniłeś?
Tak.
Albo jakie role po kolei musiałeś pełnić?
Okej, no to zacznijmy od to, co już powiedziałem, backend, frontend, developer, tak? Tworzymy DevOps, czyli no, żeby można było to wydać. Trzeba to przetestować, więc jesteś tym testerem, nie? Eee, trzeba to w ogóle zaprojektować, bo my nie mieliśmy jakiegoś projektu. No, pisane na tablicy, na kartce papieru, mniej więcej układ był zrobiony, ale to trzeba zrobić do tego design, frontend, widok, grafik. No. Eee, no i później jeszcze i support, tak? Jak już było więcej osób. Na początku supportowałem ciebie <laughs> w tych e, wszystkich dokonaniach, ale konfiguracja od skrzynki pocztowej, maila, od A do Z w zasadzie, no, robisz wszystko.
Tak. To były te role techniczne, które pełniłeś i to nie było wszystko, prawda?
No nie, to nie, to nie było wszystko.
To byłoby zbyt pięknie, gdybyś był tylko frontendowcem, backendowcem, devopsem, testerem i supportowcem czy grafikiem.
Tak, jakbyś zastąpił cały dział I T, to by było za mało, bo jeszcze musisz zastąpić dział administracji, dział księgowy, księgowy najlepiej, e, bo i umowy tworzyłem, i faktury pierwsze wystawiałem, potem to wszystko rozliczałem, podatki i inne rzeczy, żeby to wszystko miało, e, prawnie było dobrze zrobione.
Tak, tak.
E, no i w zasadzie też można powiedzieć dalej, no, wyszliśmy z Geekiem naszym, Just Geekiem, czyli mieliśmy artykuły, portal e, dla programistów. No to re- byłem recenzentem każdego, każdego artykułu.
Tak.
Tych artykułów wychodziło dziesięć w tygodniu, to <laughs> musiałem trochę się naczytać, zrecenzować, dać opinię. E,
Czyli przy okazji podszkoliłeś język, język polski, a przy okazji też innym powiedziałeś, w jaki sposób pisać, aby trafić do programistów. Może?
raczej wsparcie merytoryczne to było na te tematy. No wiadomo, że chodzi o to, żeby ta jakość trafiała do... Raczej te artykuły były na odpowiedniej poziomie jakościowym, żeby trafiały do programisty, więc no dobrze, jakby to programista ocenił, a nie osoba nietechniczna.
Jasne. Ja się zastanawiam nad tym, bo myślę, że też tego pytania ci w sumie chyba jeszcze nie zadałem e, przez te ostatnie cztery i pół roku.
No, słucham. O, już się boję tych twoich pytań.
E,
Jak zwykle z jakiejś strefy komfortu coś tam masz dla mnie przygotowanego, dajesz.
co było, co było najtrudniejsze? Która rola była e, najtrudniejsza dla ciebie? Nowa, o której, której się nie spodziewałeś jako, jako C T O, jako człowiek, który był od wszystkiego.
No bo tu powiedzieliśmy, bo skupiamy się na tych technicznych, nie? Ale na, na najtrudniejsze to była w zasadzie ta rola, rola foundera, nie? Czyli Organizację, ale firmy, bo z projektem technologicznym, no to my, my programiści mamy non stop do czynienia. Czy z doświadczenia już jeden startup dla kogoś robiłem, więc jakby idąc analogią można to powtórzyć u siebie, ale ta decyzyjność, jak wygląda sprzedaż, marketing, te, ta, ta cała rzecz, której nie wiedziałem, nigdy nie dotykałem, to było naj, najtrudniejsze, ale najmniej się nie być.
To cię najbardziej z tej strefy komfortu wyprowadzało pewnie.
No jak najbardziej, bo inne rzeczy to nie, może nie były fajne, ale to było get shit done, tak? Trzeba było to zrobić i mm, nie płakać, <laughs> nie płakać. Tego potrzebowała firma, tego potrzebuje to, ale
Właśnie, o Get Shit Done sobie na pewno jeszcze pogadamy.
okej.
E, powiedz jeszcze przy naszym pierwszym odcinku, o czym ty byś chciał tutaj opowiedzieć, co ty chciałbyś przekazać innym.
Tak, bo zaczęliśmy tutaj jakby od samej definicji, tak? One Man Army, ale no, to co ja chciałbym przekazać tutaj osobom oglądającym ten materiał, to wiedzę. W zasadzie coś, co możecie się nauczyć, coś, co możecie się dowiedzieć. Rzeczy, których ja nie wiedziałem na początku, a <laughs> dowiedziałem się w zasadzie można i powiedzieć i później, i za późno pewnie też. Wielu takich rzeczy. Nie chcę nic ukrywać, ja jestem osobą transparentną, yy, szczerą, nie mam nic do ukrycia. Chcecie wiedzieć, ile zarabiałem i jak to wyglądało, ile z tego wyciągaliśmy? Śmiało, śmiało.
O, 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 opowiemy.
Nie są to rzeczy, których chciałbym się chwalić, ale nie, nie ma z tym problemu.
<laughs> Tak.
Nie mam nic do ukrycia. Yy, czy jakieś fuck-upy, czy rzeczy, które zwaliłem, takie też się pojawiały. Nie chwaląc się, mam nadzieję, i no raczej jestem przekonany, że niewiele ich było, ale były. No były, były rzeczy, nie da się wszystkiego robić idealnie, nie?
Oczywiście. Był, mm, był istny roller coaster i ten roller coaster cały czas jest. Ja natomiast też dla osób, które, które może też nas nie znają, muszę powiedzieć, że wspólnie, wspólnie z Tomkiem e, rozwijamy Just Join I T już od tych czterech i pół roku i to, co jest, to, co jest istotne, to to, że my się znamy od, od dziecka, więc też ta nasza współpraca jest w pewnym sensie łatwiejsza. Ja też Ciebie znam jako człowieka bardzo dobrze i wiem też, że sam fakt nakręcenia tych materiałów jest dla Ciebie dużym wyjściem ze strefy komfortu, bo o ile ja jestem ekstrawertykiem, to Ty jesteś raczej introwertykiem.
No intrower- introwertykiem, wiadomo, działanie z emocjami i tutaj uzewnętrznianie się przychodzi mi trudniej.
Tak, dlatego tym bardziej jeszcze, jeszcze raz naprawdę e, dziękuję Ci za to, że się zgodziłeś na to, żeby wziąć udział w takim, w, w takim cyklu materiałów.
Uważam, że warto, więc...
Przynajmniej to będzie szczere. My też nagrywamy to bez dubli i po prostu stwierdziliśmy, że są pewne tematy, o których warto porozmawiać. Tomasz już tutaj wyszedł z naszej agendy, ale to nic. Myślę, że na tym to...
Ale nie wiedziałem, że mam agendę, ale dobra, sorry, z twojej agendy.
Myślę, <laughs> z mojej agendy.
<laughs>
Myślę, że na tym to, myślę, że na tym to polega. Także fajnie, fajnie, że możemy to zrobić i przejdźmy zatem, przejdźmy zatem trochę dalej i przejdźmy może o tym, bo ten pierwszy odcinek z naszego cyklu ma przede wszystkim właśnie polegać na tym, aby osoba, która nas słyszy, która jest programistą, która jest w tej branży I T, zrozumiała, z jakimi rzeczami musi się zmagać, zanim zacznie.
Mhm.
Więc powiedz, co poza takimi rzeczami operacyjnymi, związanymi z takimi day-to-day work jest istotne, o czym trzeba pomyśleć, zanim zacznie się tworzyć startup.
Okej. Nie będę mówił o tym, jaki startup, co tam robić, czy za potrzebą biznes, branża, to, to, to nie, nie w tym rzecz, to chciałem przekazać coś bardziej uniwersalnego, o czym ja kompletnie nie myślałem, a no, dużo by mi pomogło, jakbym tak, tak o tym myślał.
Nie chodzi jaka branża, tak dalej. Nie w tym rzecz.
A e, natomiast mm, chodzi mi o jedną rzecz. E, wszyscy wiemy, no, że startup to będzie ciężka praca. Niewyobrażalnie większa. Ciężko sobie wyobrazić niewyobrażalne, <laughs> ale, te, ale tak jest. E,
A jeżeli sobie wyobrażacie niewyobrażalne, to jeszcze to trzeba pomnożyć razy pięć i to jest ten level.
tak, no i ciężko się na to przygotować, ale to, co możecie się przygotować i to, co, co naprawdę e, warto zrobić na początku, to określić, będzie ogrom pracy, będzie ogrom energii, wy możecie się nastawiać, macie teraz tą energię, ciśniemy, robimy, wiadomo, nie? Jeszcze praca was wkurza, więc nie ma problemu z motywacją. Jasne, nie? Tylko wiecie, musicie mieć tą motywację non-stop przez najbliższe trzy, cztery, pięć, na najbliższe dziesięć lat ta motywacja musi być na, musicie być na full, po prostu. I żeby to zrobić, żeby naprawdę mieć tą energię, żeby się nie wyczerpać, nie, nie, żeby wam nie zabrakło pary, musicie określić, uwaga, co was napędza, gdzie jest ta energia. Brzmi to banalnie, ale naprawdę chodzi o to, żeby określić, jakie macie swoje wartości, co dla was się liczy, dlaczego wy w ogóle robicie tą firmę? Dla kasy? Spoko, może być. Jeżeli to jest wasz motorem napędowym, pieniądze, to jak najbardziej myślcie o pieniądze, myślcie o tym, jak na tym zarobić, myślcie, co z tego będziecie mieć i żeby to wam właśnie tą energię dawało. Jeżeli to jest jakiś, nie wiem, respekt, popularność, e, chcecie mieć dokonania, pomoc ludziom, tak? No to pewnie będziecie kombinować z takim projektem, który rzeczywiście będzie pomagać ludzi albo was wybije um, waszą rozpoznawalność dalej. Co was napędza, nie? W moim przypadku to był um, wcześniej w ogóle, no bo to też jest historia troszeczkę, jak tworzycie własny startup, to, to tak brzmi jak zwykle bana- banalnie. Poznajecie siebie. No, <laughs> jesteście testowani, więc jak zwykle jak jesteście przetestowani, to możecie poznać, nie? Siebie. Bo dopóki jesteście w strefie komfortu, to e, no niewiele o sobie wiecie, niewiele. Musicie być testowani, musicie, musicie przejść tą ścieżkę i wtedy poznacie, co was boli, co nie i jak to jest. W moim wypadku, bo, bo troszeczkę odbiegam. W moim wypadku to był e, Ja nie jestem indywidualistą, tego się dowiedziałem. Mówiłem One Man Army i że sam wszystko zrobię, pod tym względem tak, ale energię mogę zrobić wszystko, ale energię biorę z kooperacji, żeby tworzyć coś z kimś tak naprawdę i idąc tym tropem, skoro to mnie napędza, no to tak powinienem dobierać też swoje środowisko, tak dobierać kolejnych osoby, z którymi będziemy współpracować, zatrudniać i tak dalej, tak żebym z tego czerpał energię. Jeżeli już troszeczkę zdradzę, może zacznijmy od błędu, to będzie w następnych odcinkach, ale jak późno rozwijaliśmy dział I T. Idąc tym tropem, skoro to mnie napędza, to, że z kimś to tworzę, to powinniśmy szybko kogoś zatrudnić, energię, żeby to czerpał, żeby z kimś dzielić, bo ja nie jestem indywidualistą.
Żebyś miał z kimś to robić, bo
Ty jesteś, Piotr, yy, i ty tego nie potrzebowałeś, ale wiedząc, że ja takie rzeczy potrzebuję, to powinniśmy ta, tak to układać i realizować, żeby to było.
tak. A tym, tymczasem robiliśmy tak, że rozwijaliśmy wszystkie działy poza działem I T, prawda?
<laughs> Tak, wszystkie, więc yy, tak naprawdę sam byłem kolejne dwa lata, nie? I okej, niby z tego czerpiesz energię, ale przez dwa lata nic z tego nie zobaczysz, nie?
No, no dokładnie. Czyli, czyli przede wszystkim dlaczego?
Więc określcie swoje wartości, tak, naprawdę, zróbcie sobie pracę domową, wyście, zróbcie tabelkę, jakie są wasze wartości, czy to jest rodzina, tak? Bo to też jest ważne. Jak w takim razie, okej, bo wypisaliście, to jest pierwsza rzecz, wypisaliście swoje wartości, ale dalej, ja ten, jak ten projekt ma odpowiadać tym wartościom? Skoro to jest rodzina, to jak ten projekt ma pomóc rodziny? Nie. Jeżeli to są pieniądze, to jak to będzie? No to akurat pewnie jest proste, tak? Bo to ma zarabiać, tak? Ale jeżeli to ma pomóc światu, to jak to będzie pomagać światu? Bo wy potrzebujecie takiego poczucia i dokonania. Wypiszcie swoje wartości, a potem jak ten projekt odpowiada waszym wartościom.
Pewnej spój-, tak, pewnej spójności po prostu z samym sobą, bo chodzi tutaj o to, że praca, praca przy startupie, przy projekcie, który z definicji wychodzimy z takiego założenia, że chcemy stworzyć coś dużego, coś wielkiego, co wymaga ponad normatywnego wysiłku.
Ale ty sam już powiedziałeś dużego, wielkiego. A może ktoś nie ma takiej potrzeby, że to było duże, wielkie, nie?
Masz rację, <laughs> masz rację.
Wiesz, wychodzi ze swoich wartości.
Tak.
Może być różnie, nie? I warto o tym właśnie mówić i odpowiedzieć.
Warto o tym też wspólnie rozmawiać.
<laughs> Tak, to do tego też dojdziemy.
<laughs> Do tego też dojdziemy. Tego nam na pewno też em, brakuje, jeżeli chodzi o taką, taką rozmowę, ale mówi się o tym, że nie jesteś w stanie połączyć tych kropek na, do przodu. Możesz tylko connecting the dots, looking backward. I tutaj jakby też właśnie
Tak, ale sam powiedziałeś, jeżeli masz potrzebę stworzyć coś wielkiego, to myśl, jak to ma być wielkie, jak, jak tego dokonasz, gdzie to sięga, tak? Właśnie to, to, ten projekt
przygotuj się, przygotuj się mentalnie na to, co będzie e, stało jakby przed, przed tobą.
to jest takie, wiadomo, może mówić projektowanie własnej ścieżki i takie tam, ja nie lubię takich farmazonów, ale jedno jest z tym ważne. Ja do tego bardziej podchodzę energetycznie, żebyście się nie wyczerpali, nie wypalili.
Tak, bo tej energii trzeba nie na miesiąc, nie na rok, tylko na kilka lat i to na kilka lat pracy naprawdę siedem dni w tygodniu. My z Tomkiem Mieszkaliśmy razem na początku, więc to było, to było łatwiejsze.
Tak.
Eee, ja wprowadziłem się, wprowadziłem się do ciebie, patrz, kurde, i siłą rzeczy wtrącamy tu ten wątek, który miał nie paść. Eee, dobrze.
Nie, to, to nie padnie. Mieszkaliśmy razem.
Mieszka-, mie-, mieszkaliśmy razem, nieważne gdzie.
<laughs> Dokładnie.
Eee, ale wracamy, wracamy tutaj, wracamy tutaj do wątku.
To, to jeszcze tylko dodam, bo mówimy, a po co, skąd się bierze te zapotrzebowanie na energię?
Mhm. Ale to źle zabrzmiało w ogóle teraz.
<laughs> To są...
Teraz chyba, chyba to zabrzmiało jeszcze gorzej. Tak, Mieszkaliśmy, mieszka-, ja chcę tylko powiedzieć, tutaj właśnie pojawiają się głos, głosy naszego suflera w tle.
Spoko, to się wytnie.
Spaliśmy na ob-, o, o osobnych łóżkach, żeby, żeby nie było.
<laughs>
Ja się do Tomka wprowadziłem, bo wracając z Warszawy nie miałem gdzie się podziać. Tomek jako mój przyjaciel udostępnił mi swój pokój, no i wspólnie stwierdziliśmy, że warto jest coś zrobić, a w zasadzie ja gdzieś tam suszyłem Tomkowi głowę i aż on stwierdził, dobra, zróbmy coś, zróbmy coś razem. No i tak się połączyło to wszystko, bez tak dużego planu, koncepcji poznawania siebie na stopień nie tej przyjacielskiej, ale biznesowej.
Tak, dobra, dobra. E, tak, kawalerka, ale spaliśmy oddzielnie, kto spał na podłodze, nie wnikajmy w to, ale oddzielnie. E, mówimy o ilości energii, jakie to jest potrzebne, tak, wszyscy się na to przygotowujemy.
Tak.
Tak, okej, spoko. E, ale z czego to wynika? Przecież jestem właścicielem firmy, robię to, co chcę, kiedy chcę. Ja mogę pojechać na wakacje, tam sobie popracować. Nie. E, też tak <laughs> myślałem, to jest właśnie te oczekiwania, troszeczkę rzeczywistość. Zależy to dużo od was, od waszego otoczenia, też jaki startup robimy, bo my to robimy bootstrapping. Nie będę w to wchodził, ale to też jest mega istotne a propos tego, co mówię, ale dużo zależy od tego, jak traktujecie tę firmę, tak? Bo mówimy jakaś presja, konkurencja, że tak, ten, ale nawet jakby tego nie było. Tego by nie było, presji, nie byłoby konkurencji, nie byłoby nacisków. Możecie to robić w własnym tempie. I ja akurat ten projekt i możecie, może to was, też was trafić, traktuję jak własne dziecko. Skoro traktuję to jak na własne dziecko, no to nie mogę zaniedbać swojego dziecka. No dziecko mówi, że tego potrzebuje, to ja tam jestem. Ono o, dnia, nocy, no dziecko do ciebie przyjdzie.
Niezależnie o której porze dnia i nocy.
Ja nie mam jeszcze rodziny, <laughs> żeby nie było, nie znam się na tym, ale jakby przyszło i powiedziało, że przeczytaj mi bajkę, no to nie mówię nie, że nie chcę, bo chcę wypić browara i pooglądać Netflixa, tylko siadam i czytam książkę i to jest to samo. Projekt tego potrzebuje. Jesteś jeszcze jedynym programistą, jedyną osobą techniczną, odpowiadasz na tą potrzebę. Sam sobie nie pozwolisz na to, żeby, żeby nie pracować, żeby...
Tak. Jednym słowem, duże wyrzeczenia ponad, ponad to, czego można by sobie wyobrazić.
No i właśnie te wyrzeczenia. Dlatego ustawmy sobie priorytety i wtedy będziemy mówić, co jest wyrzeczeniem, a co nie. Tak?
Tak.
Bo...
To jest też ważne w dogadywaniu się między sobą, prawda? Gdzie kto, jakie ma, jaką ma hierarchię wartości, jak, na którym miejscu stawia projekt versus rodzina versus życie osobiste.
Tak, dokładnie. Proszę. No bo, ja, bo wiesz, jak ktoś ma rozrywkę na samej górze, no to będzie dla niego to wyrzeczenie, no on nie będzie miał z tego rozrywki. No chyba że znowu jego projekt tak sobie zaplanuje, żeby przynosił mu fan i rozrywkę.
Tak.
Tak właśnie, właśnie o to chodzi.
To jest, to jest ważne, aby każdy odrobił sobie tą lekcję samodzielnie, ale też żeby porozmawiał z osobą, z którą to się wykonuje.
A tak, do tego przechodzimy. <laughs> Wybór partnera. To już taki pro tip. To samo, co radzę wam, żebyście zrobili. Niech wasz partner też to zrobi i sobie pogadajcie o tym i zobaczcie, jaki jest match.
Jak spójne są wizje, w których miejscach, a w których się rozjeżdżają. Tomek, ja chciałem, ja chciałem to podsumować w kilku słowach, bo robimy to wprowadzenie właśnie po to, żeby każdy zrozumiał, z jakim ciężarem w pewnym sensie świadomym trzeba się tutaj mierzyć, rozwijając projekt. Będąc One Man Army C T O, powiedz, jak, jak się, jak się czujesz w tym momencie po, po tych czterech i pół roku, biorąc pod uwagę, jak wiele rzeczy przewidziałeś, a jak wielu nie przewidziałeś, ile procent rzeczy przewidziałeś w tej pierwszej fazie?
Ciężkie pytania. Właśnie, o ile technicznie się zastanawiałem nad tym, to w zasadzie dużo rzeczy przewidziałem. Dużo, to była taka... Bazowałem na swoim doświadczeniu, to było prostsze. Więc to przewidziałem, ale wszystko, na czym się nie znam, no to kompletnie nie wiedziałem, jak ten projekt pójdzie, z jaką prędkością, kiedy w ogóle, czy z tego będą pieniądze, o co chodzi, ile osób z tego będzie korzystać, jak to może w ogóle wyglądać. No to jest wielka niewiadoma, nie? Rzucacie się na głęboką wodę i zobaczycie, czy umiecie pływać, no.
To powiedz tak na sam, na sam koniec jeszcze, jaką byś dał radę dla osób, które ch- chcą zacząć ten projekt i chcą coś zrobić, czy samodzielnie, czy wspólnie z kimś i są programistą, który potrafi programować. Co jest według Ciebie najważniejsze, zanim się zacznie?
No to oprócz tych takich podstawowych rzeczy o tym, jaki robicie startup i tak dalej, to właśnie dlaczego to robicie. Praca na etacie, ja mam wielki szacunek do ludzi, którzy pracują i nie chcą robić własnego projektu, bo tam też jest jakaś wizja, że no musisz zrobić własny projekt. Nie, nie musisz. Ale jeżeli robisz, to miej w tym cel i jak to ma odpowiadać twoim zapotrzebowaniom. Po prostu projektujmy nie tylko startup i projekt, tak? Tylko projektujmy własną ścieżkę i własne potrzeby i własną hierarchię. Poznajmy ją, nie? To jest właśnie to, żeby się zastanowić, bo potem jak wpadniecie w wir pracy, to nie będzie <laughs> czasu na zastanawianie się, w zasadzie prawie na nic nie będzie czasu, nie?
Tak, to będzie.
Będziecie się cieszyć jak toaleta, będziecie mogli pójść do toalety, napić się i przespać.
Dzięki Ci, Tomek, za ten nasz wstęp o tym, o czym warto pamiętać, zanim się zacznie. W tym momencie zapraszamy też wszystkich na kolejne nasze odcinki. Teraz myślę, że w kolejnym odcinku skupimy się na tym, co to znaczy bootstrapping i jak to wygląda w praktyce, czyli jak rozwijać startup bez kasy pod kątem technologicznym, za co mm, trzeba się zabrać, jak zarządzać e, tymi kosztami.
Kiedy kończy się side project, a kiedy, kiedy zaczyna full-time project, czy, czy też może to nigdy nie jest side, side project, czy trzeba rzucać pracę.
Okej. Okay. Dobra, pogadajmy o tym.
Także to wszystko już w kolejnym naszym odcinku. Tymczasem no, myślę, że warto jest podziękować Wam wszystkim za, za obejrzenie pierwszego odcinka. Jeżeli, jeżeli jest to dla Was interesujący content, dajcie znać, czego byście chcieli usłyszeć od nas w kolejnych rzeczach.
Tak, jakiekolwiek pytania, słuchajcie, ja bardzo chętnie odpowiem na każde niewygodne pytanie, tak się tutaj de- deklaruję. A w międzyczasie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.
Zapraszamy.